Sajmon, bardzo dobrze wiesz, co się stało z poprzednim samochodem, co nie?
Tak się kończy, jak jeździć nie umiesz, ale spokojnie, spokojnie, patrz, przygotowałem ci nowy.
To jak to przygotowałeś? Ja go przygotowałem, bo to jest moja nowa furka, a dzisiaj pojedziemy na niesamowitą wycieczkę. Znaczy, ja do końca nie wiem, gdzie my pojedziemy, ale to jest podobno niekończąca się droga. Więc w tym momencie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a my sprawdzimy jeszcze silnik.
Co?
Sajmon, jak wygląda silnik? Ogólnie chyba całkiem dobrze, co nie?
Jerry, bo silnik to z tyłu, bo to sportowa furka.
Dobra, silnik jest z przodu, pakuj się do furki, ja kieruję.
O, ej.
Nie, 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 proszę mi stąd wyjść, otwieramy sobie jeszcze te drzwi, wsiadamy do środka.
<laughs>
No Sajmon!
Dawaj, Jerry, do przodu, a, przepraszam, już.
Otwieraj to i jedziemy stąd. Dobra, wsiadaj teraz do mnie. Pakujemy się, zamykamy drzwi i możemy...
Jedziemy, Jerry, ej, to jest taki fajny klimacik zawsze, jedziesz z przyjacielem na wycieczkę.
No właśnie. Tak, to ogólnie nasze wszystkie wycieczki są całkiem fajne i teraz tak, nie mam pojęcia, jaki jest cel naszej wycieczki, ale mam nadzieję, że dojdziemy w jakieś bardzo ciekawe miejsce. Co tam jest? Kto tam idzie?
Jerry, ja nic nie widzę. Dobra, widzę już, ej! Jerry, dobra, ja zostałem w samochodzie może jednak.
Halo, przepraszam, dobra, nie, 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 nie stój, stój, wysiądź, ja kieruję, idź do siebie teraz, ja wejdę sobie tutaj.
Tu coś się zbliża, ej, może to autostopowisz, zabierzmy go, to fairout.
Nie, Sajmon, ej, czemu mi nie działa samochód? Dobra, mogę nim jechać jednak, jedziemy teraz tutaj, co to w ogóle jest? Ej, to wyglądało troszkę przerażająco, tylko musimy na te kamienie uważać. I na razie jedziemy cały czas przed siebie. Mam nadzieję, że już nikogo złego nie spotkamy, znaczy nie wiem, czy to była zła osoba, ale wyglądało to nieciekawie. Ej, tam widzę kolejną po prawej.
Tak, bo to serio ej, co to jest, Jerry?
Nie wiem, ale mamy, patrz, pierwsza przeszkoda to jest jakiś most.
Ej, co ty, ej, wszedł do nas, weź się cofnij może, no Jerry.
Nigdzie się nie cofam, jedziemy prosto i zaraz może dojedziemy do jakiegoś pierwszego miejsca. No i chyba już coś po drodze widzę, mamy pierwszy przystanek, Simonku, ponieważ jest tu jakiś domek. Stajmy sobie oto w tym miejscu, wyjdźmy sobie tutaj i na razie może nie będę jeszcze gasić samochodu, bo chciałbym po prostu sprawdzić, co tutaj jest. Ej, tam widzę już kolejny domek kawałeczek dalej.
To jest pudełko w środku, weź to zabierz.
Mogę to otworzyć? Ej, otwieram teraz to. Mam jakieś pudełko? Ej, butelkę mam. Nie wiem w sumie, z czym jest ta butelka.
Wow, Jerry, co to jest? Ej, to jest Bloxycola, daj to!
Bloxykolka, oczywiście, tu mamy jeszcze jedno pudełeczko.
Ej, kolejne, co jest?
Tym razem mieliśmy coś do picia. Dobra, fajnie, że udaje nam się znaleźć jakieś rzeczy. One może nam się przydadzą, bo później na przykład picia nie będzie.
Ej, masz rację, że to weź to zabierz i do bagażnika to dajmy.
Mamy nawet udko kurczaka. Ej, czy przypadkiem nikt do nas nie idzie? Dobra, sprawdźmy to na pewno dokładnie, żeby nikt tutaj nie przyszedł. Ale nie, wszystko jest w porządku. Mamy tutaj stację benzynową, ale póki co mamy zatankowany samochód, więc nie musimy wcale na nią stawać.
Jerry, wiesz co, ja bym jednak się zatrzymał, bo tam gdzieś idzie.
Nie zatrzymuj się, zobacz, znowu coś tu idzie. Ej, ale w tym lesie mam wrażenie, że to może są jakieś zwierzęta albo coś podobnego i zaczęło się robić coraz więcej drzew. Tak jak widzicie, w lewym dolnym rogu ekranu przejechaliśmy już prawie 9 km i dojechaliśmy na cmentarz.
Ej, to jest jakaś farma? A, ej, nie myślę, że to farma Jerry kukurydzy.
To na pewno nie jest żadna farma, Sajmon, ale możemy sobie podejść, sprawdzić, o co tutaj w ogóle chodzi, bo naprawdę nie mam pojęcia, co jest celem tego całego wyjazdu. Jeden grób jest w ogóle wywalony, Sajmon, on dosłownie leży na ziemi.
Ej, Jerry, uważaj, po czym chodzisz może, aby nikomu jakby, wiesz, nie nas zeptać.
Ej, wiesz co będzie gorsze, jak zaraz przyjdzie któraś z tych postaci, którą wcześniej widzieliśmy.
Jerry, co tam jest?
Co? Gdzie ty coś widzisz?
Jakieś krzaki są jakby, ej, dobra, to jest serio straszne już.
Dobra, spokojnie, ja ogólnie z tej strony widziałem jakieś pudełeczko, więc możemy sobie do niego podejść i znowu odzyskamy jakąś kolejną rzecz.
Ej, to dobrze, Jerry, bo ja jedzenia nie mam.
Ej, no właśnie, z tego co ja widzę, to na dole po lewej mamy jedzenie, to wiesz co, Sajmon, weź sobie teraz pudełeczko ty i zobaczymy, co z niego dostaniesz. I uwaga!
Jerry, czemu akurat to pudełko z grobu ja muszę otwierać?
No nie wiem czemu, ale co dostałeś?
Gąbka? Ej, Jerry...
Ej, gąbka, żeby umyć samochód! Dobra, to się może nam przydać.
<laughs>
Wiesz co, ja sobie zjem może teraz to. Ale dobry kurczaczek. I wiesz co, Simon, weź sobie ode mnie pićko, gdzie ty jesteś? Ej, ej, Simon, dobra, szybko do samochodu, do samochodu!
Czekaj, ej, Jerry, dobra, nie chcę!
Nie, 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 to jednak był zły pomysł tutaj stawać. Co to jest?
Nie, ej, to chyba przecież tą gąbkę mu zabrałem, dobra, oddam ci, masz, masz, proszę, weź gąbkę, weź, weź.
Nie, dobra, szybko, szybko, Simon, my musimy odjeżdżać stąd jak najszybciej. Wsiadaj do fury! No wsiadaj!
Jerry, nie mogę wyjść!
Nie, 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 dobra, dobra, dobra.
Nie, nie, Jerry, dwójka, dwójka!
Jakie to jest straszne! Czemu w ogóle zostajemy na jakimś cmentarzu? Ja już się więcej na żadnym cmentarzu na pewno nie zatrzymam. Wjeżdżamy z powrotem na naszą drogę i jedziemy dalej. Musimy ogólnie się dostać do, nie wiem, bazy militarnej na przykład, bo wiem, że coś takiego tutaj jest, ale nie wiem, jak daleko będziemy musieli jechać. Ej, czekaj, czekaj.
Jerry, to ja może sobie gąbkę zjem teraz.
Ej, daleko patrz, widzę tu jakiś domek. A co jeśli on z tego domku przyszedł? To by było dosyć straszne.
Ej, jeżeli on stąd, to znaczy, że możemy szybko wyjść i sprawdzić to, bo go tam nie ma.
Dobra, oczywiście, że to sprawdzimy. Samochód zostawiamy odpalony cały czas, bo jednak nie możemy go gasić. I mamy tutaj... Ej, lepszy samochód!
Oko.
Dobra, a możemy tym kierować? Nie, ten samochód jest popsuty niestety. Dobra, Simon, ale trzymaj ode mnie to picie, weź sobie to z mojej ręki.
O, dziękuję właśnie, Jerry, bo zapomniałem. Uwaga, czekaj, wypiłem już.
Dobra, i teraz na pewno będziesz się lepiej czuł po prostu, bo ogólnie musimy jeść. Tak jak widzicie, w lewym dolnym rogu ekranu, jeśli będziemy za mało jedli, to możemy zginąć chyba. Simon, on tu jest! On tu jest znowu, on tu jest!
Co?
On tu jest! <laughs> O, co się dzieje? Dobra, ta gierka jest dosyć straszna. My się nie możemy nigdzie zatrzymywać, bo jeśli gdzieś się zatrzymujemy, to zaraz respi się ten straszny gość.
Jakoś jedno.
A najgorsze jest to, że powoli robi się noc z tego, co widzę. Musimy stanąć na tej stacji, ponieważ nie zauważymy jednej bardzo ważnej rzeczy, że trzeba samochód tankować po prostu w tej grze, rozumiecie?
Co?
To no trzeba go zatankować. Z silnikiem jest na razie wszystko w porządku. Simon, jak teraz to zrobić? Tankujemy. Ej, jak to długo trwa w ogóle!
Nie, Jerry, tu coś przyjdzie, wejdź to zrób szybciej.
Dobra, stój na czatach i patrz, czy nikt do mnie nie idzie, a ja tankuję samochód. Przestaje mi się podobać.
Jerry, ej, tanken, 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 tanken.
Nie, nie, nie żadny tanken. Stój, stój, zatrzymaj się na chwilę.
Mam przestać?
No przestaje mi się podobać to, co się tutaj dzieje, nie widzisz? Zrobiło się ciemno.
No Jerry, no ty idzie spokojnie, mam gąbkę do jedzenia, furkę ci mogę myć. O, zobacz, proszę.
Jaką gąbkę? Dobra, zamknę to. Mamy coś w bagażniku w ogóle? Nie, jeszcze tutaj nic nie ma. Wiesz co, wydaje mi się, że troszkę paliwa udało nam się zatankować. Może jeszcze tutaj troszeczkę ewentualnie dotankujemy, ale strasznie ciężko się to paliwo tankuje. Czy mamy coś w środku? Mamy jakieś pudełeczko?
Tak, właśnie, Jerry, się jest pudełeczko, nie chciałem się otwierać.
Znalazłem śmieci. Może to po prostu wyrzucimy. No i nic więcej ewidentnie tutaj nie ma, ale wydaje mi się, że powinniśmy Simon stąd zwijać. Jeszcze troszeczkę paliwa, albo dobra, zostawmy już to paliwo w spokoju. Wsiadamy do środka i póki jest noc, to będziemy jechać. Mamy paliwa, ej, 100% mamy paliwa, no to idealnie. I właśnie wjechaliśmy na troszkę inny poziom. Wokół nas są chyba jakieś farmy i mamy nawet traktor. Możemy się tu zatrzymać w sumie, zobaczymy, co się dzieje. Mimo to, że jest dosyć strasznie. Faktycznie, to jest prawdziwy traktor. Znaczy on raczej nie działa i nie będziemy mogli sobie do niego wsiąść. Ej, z tyłu może coś będzie, właśnie. Niestety nic tam nie widzę. Simon, czy jest coś wokół nas? Widzisz może kogoś albo coś?
Właśnie tak próbuję tu podejść, ale trochę się boję.
No nic, no to chyba nie pozostało nic innego, jak po prostu jechać dalej. Simon, ja się może troszkę lekko cofnę. Widzisz, ile tego tutaj jest teraz?
Jerry, co to za hamowanie było gwałtowne?
No bo widzę dwie kolejne postacie, które są troszkę straszne i mamy chyba jakieś pierwsze miasto.
Uuu.
Tylko najgorsze jest to, że się bardzo boję tutaj zatrzymywać, ale wydaje mi się, że nie mamy innej opcji, bo kończy nam się jedzenie I paliwo, znaczy...
Jerry, te postacie nas gonią, pamiętaj.
Gonią nas cały czas? Poczekaj, stajmy sobie tutaj na razie, zaraz sprawdzimy oczywiście wszystko.
Tak.
I co się teraz dzieje? Nie, na razie ich za nami nie widzę, to tak, ja sobie może... A to jest śmieć, no nie, to jest jakaś butelka ze śmiećmi, to sobie wyrzucimy. I muszę znaleźć jakieś jedzenie, bo mamy go coraz mniej. Jest jakieś jedno pudełeczko, Sajmon, możesz tankować samochód za ten czas. I mamy tym razem...
Właśnie, Jerry chce, ale mam fula, nie da się.
O! Wypijemy sobie to i może będę się lepiej czuł. No dobra, wcale się potem lepiej nie czuję, ten napój był jakiś niedobry. Sprawdźmy te domki, Sajmon, znaczy mam nadzieję, że nikogo nie będzie, a sami widzicie, że te domki wyglądają dosyć strasznie. Musimy do nich wejść, tu nic nie ma, jest pudełeczko kolejne. Mamy tym razem śmieci kolejne, no halo, no musimy znaleźć coś fajnego.
Ej, Jerry, mam chlebek!
Dobra, to Jaki tu jest telewizor, to wszystko tak mrocznie wygląda.
Możemy zjeść, chcesz?
Sajmon, to zaraz, zaraz, jeszcze kilka domków mamy do sprawdzenia. Pójdę jeszcze do tego jednego domu. Sajmon aktualnie siedzi i tankuje mi samochód. Znalazłem apteczkę i jest tu dosyć ciemno i naprawdę strasznie. Szczególnie te telewizory i łóżka są straszne, ale potrzebne jest tam jedzenie, więc no muszę coś znaleźć. Halo, czy ktoś jest może u góry? Jejku, ja tu nic praktycznie nie widzę. Ale mamy kolejne pudełeczko i tym razem będzie to, uwaga, kolejny śmieć. Jeszcze jedno pudełeczko, proszę daj mi troszkę jedzenia, no. Sajmon, ja coś słyszę, ja coś słyszę!
Jerry?
Ktoś chodzi obok mnie! Nie wiem czemu nie mogę podnosić pudełek, ale on tu jest! On tu jest! On tu jest za ścianą, on tu jest za ścianą, dobra, dobra, dobra. Sajmon, ewakuujemy się stąd.
Jerry, kto jest?
No nieważne, po prostu widziałem jedną postać, ja mam bardzo mało jedzenia. I co ja teraz znalazłem? Jakieś malowanie do samochodu, chyba tak, mam pędzelek.
Dobra, Jerry, wsiadaj szybko, wsiadaj!
No idę! Chciałbym, żeby wreszcie nastał dzień, ale postawimy tu samochód i znaleźliśmy jeszcze po drodze jakąś ogromną fabrykę. Ja się w ogóle czuję, jakbyśmy takie urbexy robili, tylko wiesz, w Robloxie.
Ej, tak, Jerry, nie boję się mówić, że ktoś nas usłyszy i podejdzie tu.
I wiesz co, mam jakieś jedzonko, zjem sobie może ten chlebek, bo mam naprawdę bardzo mało jedzenia. W razie czego mam apteczkę, jakby ci ktoś ugryzł przypadkiem. Jakie to miejsce jest w ogóle wielkie, bardzo dużo jakichś ciężarówek, pojazdów, pokoi. Czy da się to w ogóle do środka jakoś wejść? To wszystko pozamykane. Sajmon, Sajmon, chodź tu szybko, mam coś jednak. I co to teraz jest? Nie mam pojęcia.
Uuu, proszę, było coś do jedzenia, dawaj, Jerry, pudełeczko jest, dawaj.
No, jest jakieś jedno pudełeczko w tym całym hangarze, więc musimy to sprawdzić. I mamy kolejną apteczkę. No nic, no te apteczki na pewno się przydadzą, ale bardziej przydadzą nam się teraz jedzenie. Możesz nam dać Sajmon, w ogóle...
Jerry, Jerry, no wsiadaj, tam ktoś jest!
Nie, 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 czekaj, czekaj. On to robi specjalnie. On się pokazuje i chowa, widzicie to, co tu się dzieje teraz? To jest w ogóle dla mnie już przesada, co tu się dzieje. Mam gąbkę i nie zawaham się jej użyć. Sam podchodzimy do niego, czy nie?
Ucieka przed nami, możemy spróbować chyba, co nie?
Nie, on się pokazuje i chowa. On ewidentnie coś...
Dawaj, chodź tutaj, nubku, chodź, Jerry.
Nie, dobra, nie, nie, Sajmon, to jest za bardzo ryzykowne, to jest za bardzo ryzykowne. Na pewno chcesz to robić?
A jak podejdziesz do niego, to on wychyla się jeszcze bardziej.
Nie wiem, wiesz co, ale plus jest taki, że nastaje dzień, zaczyna się robić coraz jaśniej i może on... Nie, dobra, Sajmon, odjeżdżamy stąd, postanowiłem, mam dość tego miejsca. To, co tu się dzieje, jest coraz straszniejsze. Ile mam paliwa? 82%. Siadaj do tego samochodu, szybko!
Już, Jerry, let's go nim, on jest mega straszny, ja tam nie chcę wracać.
Czemu mi nie działa? Dobra, działa mi samochód. Nic, jadę po prostu stąd. Co tu się... Ej, dobra, widziałem go, zrespił się, ale nagle pojawił nam się... Ej, ej, dobra, wypadłem lekko z drogi, ale...
Jerry, co tu samolot robi?
Nie wiem, i właśnie to jest samolot przecież, czekaj, zatrzymamy się, to trzeba wszystko sprawdzić i w ogóle jest jeden bardzo duży problem. Zatrzasnęły mi się lekko drzwi od samochodu, ale to nie jest największy problem, zaraz będziemy umierać z jedzenia!
Jerry, nie, to nie jest problem, tu są dwa pudełeczka, aż let's go, uratowani!
Jest, masz jedzenie?
Tak, Jerry, mam jedzonko jedno.
A ja mam chyba kolejną apteczkę, Sajmon, więc to nie brzmi...
Uwaga, to masz, Jerry, zjedz, proszę, weź sobie Kanapeczkę, pyk.
A dzięki, mam kanapeczkę od ciebie. Z tego co widzę, jest tu jeszcze więcej pudełek, więc możesz sprawdzić, co się dzieje z tamtej strony, a może pójdę tutaj. Jest również coś następnego. Jest, mam wreszcie jedzenie, mogę coś zjeść, jak dobrze. No, dobra bułeczka. Bardzo dużym plusem naszej wycieczki póki co jest to, że zrobił się dzień. Widzę dwie postacie na ulicy.
Co?
Tak, dwie.
Co?
Tylko dwie, ale spokojnie, Simon, na razie chyba... Dobra, idą do nas, idą do nas, idą do nas, uciekamy stąd. Bardzo mnie to ciekawi, co robi tutaj rozbity samolot, ale niestety nie możemy tutaj dłużej zostać. W dodatku możemy sobie zatankować naszą furkę albo ją umyć, nie wiem, co to robi. Jak się myje gąbką ten samochód? Szybko umyj to będzie za nami, dobra! Nie wiem, co ja zrobiłem, ale jest za nami!
Cztery, cztery, no siadaj, siadaj, jedź, jedynka!
No wsiadam, wsiadam! Jadę, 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 już, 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 spokojnie, Simon był znowu blisko. Strasznie zaczęło padać i wiesz co, widzę coś po prawej stronie. Tutaj możemy sobie chyba zjechać albo nie, no drogi tu ewidentnie nie ma, ale na pewno zjedziemy sprawdzić, co to jest. Nie, nie mów, że to jest to, o czym myślę, Simon.
Nie, czy to jest kościół?
To jest kościół, ej, co? Dobra, wiesz co, może na razie przez chwilę się w nim schronimy, bo no sam widzisz, jak leje deszcz.
Co nie dziwicie, że jest tutaj na poboczu jakby?
Droga jakaś tam niby do niego była, ale możemy sobie sprawdzić, co dostaniemy w naszych paczuszkach i mamy...
O!
Co jest? No ile ja mam tych apteczek? Dobra, użyj sobie w ogóle jednej apteczki.
Ej, co to jest? Ten energicek!
Nie, ale... O, czekaj, co ja teraz użyłem apteczki?
Wypiłeś mi picie!
Jak? Ej, no nie, wypiłem ci picie przypadkiem, co jest teraz? Co się właśnie przed nami pokazało?
Ej, czy to pociąg kolejowy?
Dobra, czekaj, czekaj, musimy to jakoś ominąć.
Ej, może tu będą boksy?
Nie mam pojęcia, co tu będzie, ale musimy to na pewno sprawdzić. Otwieram drzwi i ogólnie tu przyjechaliśmy już prawie 50 km, co jest no niesamowicie dużym wynikiem. Idę samą w prawo, ty możesz iść w lewo. No i bardzo mnie ciekawi, czy faktycznie coś tutaj znajdę. Ten pociąg jest naprawdę długi. No i póki co naokoło nas nikogo nie widzę. To dobry znak ogólnie, tylko że gorszym znakiem jest to, że naprawdę nie ma chyba wejścia do tego pociągu. Nic tam nie było, więc postanowiliśmy jechać dalej i już nastał kolejny dzień. Dobra, i co to?
Ej, co to jakaś stacja benzynowa premium?
Ej! Czekaj, czekaj, czy tu jest baza militarna, do której mieliśmy dojechać? Simon, ja nie mam pojęcia, ale stajemy teraz tutaj i co to jest za miejsce?
Ej,
Faktycznie, zobacz, są tu rozwalone czołgi, ale tu jest wszystko zniszczone, a gdzie są jacyś ludzie? Halo, jest tutaj ktoś?
czy może w środku, w tym budynku jakby?
Dobra, to czekaj, idę tam z tobą, tylko nie wiem, z której strony jest wejście, ja w ogóle zaraz umrę z głodu. Simon, i co tam znalazłeś?
Ty, proszę, znalazłem kolkę dla ciebie, możesz ją wypić teraz.
No, ale jaką kolkę? A są tu gdzieś jacyś ludzie? No przecież my mieliśmy...
<laughs> Nie, no nie sprawdzę, możesz sprawdzić.
Co to jest? To jest wszystko rozwalone, cały komputer, czekaj, mamy jeszcze jedno pudełko. O, jest, tak, wreszcie udało mi się jakieś jedzenie znaleźć. Ale co mi po tym jedzeniu, skoro tutaj nic nie ma?
Ej, tam jest drugie hatchery, tutaj sprawdź.
Dobra, to jeszcze może jakiś GPS zostaniemy? Ta, śmieci zwykłe, nic więcej. To w ogóle, nie wiem, to wygląda jak jakiś przejazd do innego w ogóle miejsca. Ale z tego co widzę, to jesteśmy na kompletnym pustkowiu, już chyba nic więcej nie uda nam się tu znaleźć, więc jeśli chcecie kolejną część z tej gry, to zostawcie łapkę w górę i subskrybneczkiem, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Narka wszystkim.